Jak mi nie jest kurwa przykro.
Ty zech jest netoperek?
Jozem jest nietoperek.
Ty zech jest netoperek.
Jozem jest nietoperek.
Na nas były defy.
Lewo.
To.
No! Jest tam coś, Piotr?
Nasz cię spalił i...
Kurwa.
A.
Oj, ty dziwko.
<laughs>
Proszę nad sajta.
Bo... Konektor jest.
Po głowie rampa, awka.
Dwójka exit.
Leży short.
A dwóch zabije?
Exit.
Tak, dwóch.
Kurwa, elektryk mi wyszedł, leży.
Exit.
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 Przechodzę za sajta.
Jakie pizdy chłop daje.
Uspokój, uspokój, Mati.
Taka standard.
Lewa. Nice.
Nice.
50 dostał.
Ja mi dał głowę, kurwa.
Aha, bo on w ogóle kwadrę pierdolnął.
Tak. Tak, on dostał cztery głowy.
No bo kurwa on nas biegł.
On wbiegł.
Mam przejebane. Jeszcze jeden.
Sorry, Piotr.
Nie, nie.
Ja mam... Zabiłeś? Nice.
Tak.
Jeden CT.
Dobra, szukam broni.
Kałacha tu masz.
Mam już.
Ten tu nie wyjdzie pomóc.
Zabijam.
Dawaj.
My byliśmy na midzie.
Plantuj.
Ale żółty siedział w pałacach.
Krupa masz pakę.
Wiem, ale palę dżunglę jeszcze w razie czego.
Jest short. Po głowie chyba. To był mógł być on albo ja.
Paka za palącymi.
Pięknie. Czyli był po głowie. 92 dostał.
Czyli był. Auto, zero ma nice. Zjebałem, sorry. Gala.
O kurwa.
Jesteś słaby.
Kurwa mnie wystraszył.
Może wyjechać, mógł wyjechać do Exita, uważaj.
O, Piotruś, chcesz o tym opowiedzieć?
No tu. Jak ja to powiedziałem kierownikowi? No zdarza się.
<laughs>
Kurwa, gale! Smoka gala leży. Za sajtem. Nice. Gala.
Dwójka czy jedynka?
Jeden. Kurwa, gala. Gala, gala, podszedł galę.
Plantuję. Mati, wycofaj.
A. Nice.
Jakim chujem ja jestem pierwszy? A już niedługo.
No.
Nawet nie.
Padąc.
Bum.
Ładno. Ale <laughs> Mati ładnie żeśmy tam przyjęli to.
Mon. Idę.
Idę już od gali. No bo wiesz co, zajdę underem w sumie.
Na razie tylko jeden. Trójka!
Więcej jest.
Pięknie!
Niepięknie.
Zachodzę już od undera.
Obity.
Kurwa, no. Nie mogę go trafić.
65, 99.
Po dwie głowy dostał na rampie. Od kona teraz jeden wszedł jeszcze.
Krupa, nim zginąłeś? Kurwa.
Dostał dwie głowy.
Cisza.
Conlast chyba był.
No.
Albo Apsy. Nie wiem, który zginął wcześniej jeszcze. To już możesz mieć też. Jest CT.
No.
Aha.
Nice. Ej, chłop dostał dwa heady i dałem mu 72.